Co to było? To podejrzane. Wymknijmy się tylnym wyjściem. Mamy słuchać gościa, który nadaje się do czubków. Duchy, klątwy. To szaleniec. Opłakuje córkę. Potrzebuje pomocy. Potrzeba mu terapii, nie naszyjnika. To świr. Nie wiemy, czy mówi prawdę. Mowa o duchu i o klątwie. Nie rusza to was? A jeśli przyjmiemy robotę, czy jest wykonalna? Tak, znam Twoje zdanie. A reszta? Okręt jest koło 30 metrów pod wodą, prądy są silne. Będziemy się martwić szczegółami? Tak, za mało się nimi martwimy. Jesteśmy w potrzebie. Olejemy darmowy hajs, to nie w naszym stylu. W najgorszym wypadku wyjdziemy z pięcioma tysiakami. Albo trafimy do Pierdla, to nie darmowy hajs. Podjęliśmy decyzję. Bierzemy tę robotę. To nasze pięć tysięcy? Podaję. witamy na pokładzie. Lepiej to przechowam.